Załóż sobie maseczkę, okulary.
Na nosek.
Za uszy. Druga tak samo.
<laughs> Bez sensu. Jestem w Woli Miłkowskiej. To mała wieś położona na pograniczu województwa łódzkiego i wielkopolskiego. Można powiedzieć wieś jak malowana, bo jej mieszkańcy zajęli pierwsze miejsce w konkursie Krampa na najpiękniejszą dożynkową ozdobę i przygotowali przeogromny kombajn ze słomy. <laughs> Byłem, widziałem i potwierdzam. A ten fajny plac zabaw za mną to właśnie nagroda za zajęcie pierwszego miejsca. Ale nie przyjechałem się tu bawić, zresztą i tak zaklinowałem się w zjeżdżalni. Przyjechałem tu spotkać się z Kasią i Łukaszem, którzy mają mnie nauczyć, jak się obchodzić z krowami, a ja im w zamian przygotuję przepyszne placuszki z twarogu. A póki co, dzieci, czy możecie troszeczkę wujka tutaj przepchnąć na tej zjeżdżalni? Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Poszło! <laughs> Jednak nie poszło. To właśnie dzięki firmie Kramp, która w tym roku obchodzi swoje 70. urodziny, znalazłem się w tym niewielkim gospodarstwie, gdzie można powiedzieć, życie mlekiem płynie.
Wydoi krowę, damy mu taką charakterną. Zobaczcie, jak wygląda sielskie życie na wsi.
I mam zamiar nie jedną z nich wydoić, napić się pysznego, cieplutkiego mleka i zobaczyć, jak sielsko żyje się na wsi.
No napiję się na pewno ciepłego mleka.
Ale najpierw spotkam się z Kasią i z Łukaszem, którzy na gospodarce znają się jak mało kto. Od ilu pokoleń już tak działacie?
O matko, no z tego co wiem, to na pewno ojciec i jego rodzice tak samo. Kasi w mniejszym stopniu, ale też pracowali.
A powiedz mi, kochana, czy już w takim razie polubiłaś życie na wsi i zajmowanie się krowami? Czy weszło już ci to w krew?
Tak, weszło mi to w krew, mąż mi to ładnie wszystko uświadomił, wyszkolił.
Kasiu, ile krów teraz macie?
Krów 35.
35 krów. A ile mleka średnio oddajecie, powiedzmy miesięcznie?
20 tysięcy?
Około 20 tysięcy.
20 tysięcy litrów mleka. Czyli teraz rozumiem,
Daję radę.
Działam.
rano wstajesz, zamiast przebiórki dzieci, to idę wydoić krowę, tak?
Idę wydoić krowę, tak.
Wierz mi, że wstaje przede mną.
O, czyli o której zaczynacie dzień na wsi?
No my akurat jesteśmy śpiochami, słuchaj, i tak w porównaniu z innymi wstajemy ciut później. A tak szósta godzinka.
No, 6 rano. Bez stresu.
6 rano. Na szczęście przyjechałem w godzinach przedpołudniowych uczenia się życia na wsi i obsługi krów, bo jakbym miał wstać o 5, 6 rano, żeby doić krowy, no nie wiem, czy bym dał radę.
No, nie jest łatwo.
Słyszałem, że macie dla mnie ciuszki przygotowane i parę pomysłów macie, jak mnie nauczyć i wprowadzić w to życie na wsi.
Mamy. No, oczywiście. Pokażemy ci wszystko. Od spodu. <laughs>
No ja tutaj widzę diabełka w oczach, widzę diabełka w oczach, że jest jakiś podstęp.
No, oczywiście.
Będzie wesoło.
Mam okazję pokazać mieszczuchowi, jak to wygląda.
To fakt. Chodźmy się w takim razie przebrać.
Współczesny ubiór rolnika wygląda jak kombinezon torowy Valentino Rossi. Mam nadzieję, że i tutaj będzie nowocześnie, że te krowy są już podłączone pod mechaniczne kanki i wszystko będzie praktycznie gotowe. Czy mam rację, tak już?
Masz rację, masz rację, ale tu u nas nie jest tak łatwo. Ja dojem aparatem, ty będziesz doił ręcznie.
<laughs> Ale to...
Chcesz się nauczyć?
<laughs> Oczywiście, że chcę.
Przypomnijmy ci, jak to się dało. Dla ciebie nawet wynalazłem stary łańcuszek, żeby krówka...
Ja pamiętam... Ale to nie dla mnie, chyba tylko dla krowy.
Dla krowy.
Oczywiście dla krowy.
<laughs> Oni nazwali po imieniu każdą z tych krów. To jest na przykład Lusia, a ta?
Jagoda.
A nie mogła być Lusia, Gusia, Busia, nie łatwiej by wam było?
O nie, nie, to niektóre imiona są jeszcze właśnie po rodzicach, zostały.
No, każda ma swoje.
<laughs> Imiona krów po rodzicach.
Tak.
Brzmi to pięknie. Przepraszam, gdzie ty z tą krową idziesz?
No na łączkę.
Na łąkę wyjdziemy.
Na łączkę?
No oczywiście.
Tak, tak. Ona jest konkretna krowa, ona tu...
Właśnie widzę. Ostatnie co chcę, to iść. Podobno ta krowa ma niezły temperament. Z niejedną temperamentną kobietą sobie poradziłem. Ciekawe, jak mi pójdzie z krową. Gdzie wy żeście mnie z tą krową uciekli, no?
No, w jej naturalne środowisko.
Tu mamy płyn z pianeczką, przykładamy do każdego jednego strzyku.
<laughs> Bliżej, bliżej, panie Tomaszu.
A, czek. A. I to jest, rozumiem, jakiś specjalny płyn, który służy do czyszczenia od bakteriania tych wymion.
Czyszczenia. Tak, od bakteriania. I teraz papierem ściągamy wszystko. No teraz czas na dojenie.
Czyli wiaderko. Czekaj, ja pamiętam, technika była taka, że na górze łapiemy i
I ściągamy w
I do dołu
ściągamy w dół.
dół.
ciągniemy. O, już dawno chyba nie miałeś z tym do czynienia. Tak, żebyś chociaż szklankę dla siebie udoił dzisiaj.
Tylko do wiadereczka, do wiadereczka, nie obok.
Mówisz, że krowa ma spa, czyli co teraz powinien z nią zrobić? Nawoskować ją?
Nie, nie, nie. Wymie specjalnie trzeba nakremować specjalnym preparatem.
Aha. Ale co mam na ręce to, tak?
Tak, i typowo na wymie smarujemy.
Przy okazji ty też będziesz miał.
Na ręce i na wymię?
Tak.
<laughs>
Jest idealnie. Krowa będzie zadowolona.
Czy możemy przejść do innego?
Spójrz na nią, jaka jest przeszczęśliwa.
Wiem, że to dojenie troszeczkę mizernie mi poszło, no ale z tego co wiem, to jeszcze Łukasz kilka zadań dla mnie przygotował.
Tak, zgadza się. Ja idę myć wiaderko, a ty pędź za Łukaszem.
Łukasz, czekaj! Łukasz! Ciekawe, co teraz wymyśli.
No dobra, Łukasza już znalazłem, ale to, co on robi, nie do końca mi się podoba, biorąc pod uwagę, że miałem się nauczyć oporządzania krów, a tymczasem Łukasz, czy ty masz dla mnie jakieś kolejne dosyć dziwne zadanie?
No mam, bo dojenie krów na wsi to nie wszystko. <laughs> Trzeba czasami odrestaurować jakiegoś starego klemocika.
Teraz mam polakierować cały ten pług i zrobić go na laleczkę.
Cacy.
Ach, ale to też świetna informacja. Zwróćcie uwagę, że wcale nie trzeba kupować nowych urządzeń, aby oporządzić gospodarstwo. Można kupić coś starego i za pomocą lakierów po prostu trochę fantazji i zrobić nowy, piękny pług.
Trochę fantazji.
No to pokaż, jak to się robi.
I delikatne ruchy w lewo.
A ja widzę, że i kąt nachylenia masz odpowiedni.
No, to wszystko jest ważne. Wiesz, jak już to się robi, ja cię z tym zostawię. Załóż sobie maseczkę, okulary. A, no żebyś się nie nawdychał.
A, to podtrzymaj, podtrzymaj, proszę.
Potrzymam na nosek.
Na nosek.
Za uszy.
A gdzie to?
Druga tak samo.
<laughs> Bez sensu. To teraz ty mnie tu zostawiasz, tak?
Poobserwuję sobie z daleka, żebyś się przypadkiem nie stresował.
Krowy. Przecież krowę to ja umiem dojść. Wielkie mijaj waj. Miałem przyjechać, nauczyć, a nie chłopu go.
<laughs> Słuchaj, marudzisz jak stary mieszczuch, normalnie.
Ty, bo ja się miałem tu uczyć, a nie ci gospodarstwo remontować, no.
No ale słuchaj, no chciałeś poczuć wieś, to masz.
<laughs> Trochę mi to zajmie, powiem ci.
No dobra, to ja już sobie resztę skończę, a ty bierz się za to, co umiesz robić najlepiej.
O, w końcu! Lecę gotować, a wy chodźcie ze mną. A ty głodniej dalej.
Działaj.
Przygotuję im przepyszne placuszki z twarogu gotowanych ziemniaków, które podam z dżemem pomidorowym. Przygotowanie tego dania jest naprawdę proste i nie wymaga żadnych kulinarnych umiejętności. A zacząć musicie od zerwania garści swoich ulubionych ziół. U mnie jest to bazylia, mięta, szałwia i tymianek. Teraz te zioła rwę do takiej miski na większe kawałki, po czym z dodatkiem soli będę je ucierał. Gdy już w ten sposób będziecie mieli utarte zioła, teraz należy dodać 3 świeże jajka. Pamiętacie ten prawdziwy wiejski twaróg, który kiedyś można było kupić na bazarze lub w lokalnym sklepie? Ten twaróg musicie wkruszyć tutaj do tej jajeczno-ziołowej mikstury. Teraz musicie dodać ugotowanych ziemniaków. Mniej więcej tyle samo co twarogu. Prosta wiejska kuchnia. Twaróg, ziemniaki, jajka i zioła, które są posadzone zaraz za domem. Aby teraz ciasto dokładnie się połączyło, musicie dosypać troszeczkę mąki. Najlepsza będzie tutaj pszenna. No chyba że macie problem z glutenem, to polecam ryżową. U mnie twaróg był mało słony, podobnie i ziemniaki, dlatego użyłem całkiem sporo soli, no i odrobinę pieprzu jeszcze, żeby troszeczkę temperamentu nadać tym plackom.
To już jest przepyszne. A po usmażeniu, jak będzie chrupiące, ale żeby było jeszcze bardziej chrupiące, to teraz ten farsz na placuszki odstawiacie pod ściereczką na bok. Chodzi o to, żeby to bardziej się zbiło, a w tym czasie przygotuję dżem z pomidorów. Tutaj w rondelku rozpuszczam teraz, a właściwie karmelizuję brązowy cukier. Dzięki temu ten dżem będzie miał taką karmelową nutkę. Potrzebna Wam cebula szalotka, którą niechlujnie pokrójcie w obojętne jakiej wielkości kostkę. Szalotkę teraz wrzucam do karmelu. Bardzo wysoka temperatura cukru sprawi, że ona momentalnie puści soki. I przygotuję sobie pomidory. Zerknijcie tylko. Tu mam miks swoich ulubionych pomidorów. Bardzo ważne, żeby były mega, ale to mega dojrzałe. Wcześniej sparzyłem je wrzątkiem i obrałem ze skórki. Teraz, gdy ta cebulka już tutaj jest tak ładnie przyrumieniona, mogę spokojnie wrzucić te całe pomidory. Dajcie im chwilę, żeby puściły wodę i przygotujcie sobie takie urządzenie. I teraz za pomocą tuczka do ziemniaków rozgniatam pomidory. Pachnie już niesamowicie ten karmel w połączeniu z pomidorami, z cebulą. Teraz jeszcze tylko to doprawię. Sól oraz pieprz. I ponieważ dżem będę podawał do dania dosyć wytrawnego, to dodam jeszcze odrobinę rozmarynu, który nada tutaj takiego dodatkowego smaku i aromatu. Pomidory teraz przestawię na mniejszy palnik, żeby się powoli redukowały. A ja wracam do placuszków, bo już mogę zacząć je smażyć. Mam nadzieję, że wasze ciasto, podobnie jak moje, lekko osiadło, przez co jest bardziej zbite. A wiecie, po co jest ten zabieg? Po to, żeby po usmażeniu w środku były bardziej chrupiące. Teraz tylko muszę uformować placuszki. Na dodatkowy talerz wysypcie odrobinę mąki kukurydzianej. Będę w niej obtaczał placuszki. Dzięki temu po usmażeniu będą mocno chrupiące. Teraz za pomocą czystych rąk formuję takie to oto placuszko, można powiedzieć kotleciki. Ostatni placek obtaczam w mące kukurydzianej i mam już przygotowane do smażenia. Placuszki usmażę na oleju, ale dodam do tego jeszcze odrobinę masła i proponuję, abyście wy też właśnie w tej chwili zrobili dokładnie to samo. Masła tutaj należy dodać dla samego smaku i aromatu, bo przecież wy wiecie, jak ja kocham ten smak masełka. Na pewno i w waszej kuchni już tak niesamowicie pachnie, zarówno tym podgrzewającym się masełkiem, jak i tym dżemerem pomidorowym, który zerknijcie tylko, jak pięknie tutaj zgęstniał.
I ciach, ciach, tłuszcz jest ładnie rozgrzany, przyrumieniony. Pół limonki teraz wciskacie do tego pysznego pomidorowego dżemu. Oczywiście, jeżeli lubicie mocno słodkie dżemy, nawet te warzywne, to nie dodawajcie limonki, a dla samego smaku po prostu zetrzyjcie skórkę. Chrupiące placuszki teraz należy odcedzić na papierze z nadmiaru tłuszczu oczywiście. O, właśnie tak. Pozostawię je dosłownie na sekundkę. A w tym czasie zajmę się już ostatnim składnikiem swojego dania, a będzie to pyszny, zdrowy, miętowy groszek. Nic prostszego. Teraz do groszku dodajcie soku z limonki. Chodzi o to, żeby ten groszek delikatnie zakwasić, żeby stworzyć taką kontrę smakową. Same pomidory są bardzo słodkie, no twaróg z ziemniakami wiecie jak smakuje, więc groszek musi nadać charakteru. Ale oprócz groszku dodam jeszcze trochę mięty. Ona nadaje takiej świeżości i orzeźwienia każdemu daniu. O tak, i tą solidną garść mięty dodajcie do groszku. Jest groszek, jest mięta, jest limonka. Nic więcej nie trzeba. Kasia, Łukasz, obiad gotowy! Chodźcie, chodźcie Kasia, Łukasz, chodźcie, chodźcie. Oj, dzieciaki, chodźcie próbować. Słuchajcie, zobaczcie tylko na te placuszki, które wam tu przygotowałem.
No zobaczymy, czy ci poszło
Bardzo prosty przepis. Placuszki, które...
tak jak z pługiem.
<laughs>
Nie no, pachnie wyśmienicie.
Pewnie lepiej mi poszło niż z tługiem, hello!
Dobra, dobra.
Spójrzcie na te placuszki, podobają wam się takie złociste?
Tak.
I jeszcze tylko odrobina groszku, który specjalnie tutaj przygotowałem. Lekko miętowy, lekko limonkowy.
Wygląda apetycznie.
Wygląda apetycznie.
No to kto próbuje pierwszy?
Kto ma ochotę?
No niech próbują dzieciaki.
Ania? Nie.
To dwa są dla was i jeden dla mnie. Pasuje tak? Proszę nóż.
Może być.
A ja spróbuję w takim razie łyżką. No i czekam na opinię. Jemy. Smacznego.
Dobra.
No i jak, słuchajcie, widzę, że smakuje, bo normalnie gęby się cieszą.
Nie no, smakuje, no to jak ucieka, to smakuje.
Wyborne.
Nieskromnie mówiąc, że całkiem mi nieźle wyszło. Lepiej niż z krowami.
Nie no. Za to dojenie całkiem niezłe. Mam tutaj dla ciebie taką oto śliczną odznakę.
No nie! Moi drodzy, właśnie zostałem mlecznym rycerzem. To już kolejne piękne odznaczenie dla takiego mieszczucha jak ja, który właśnie wyniósł się na wioskę. Ale to jeszcze nie koniec odznak, które zdobędę w tej serii, więc śledźcie uważnie każdy odcinek.